Jak było u kuratorki?
Jestem antyspołecznym elementem z osobowością dysocjalną, niezdolnym do nawiązywania bliższych relacji międzyludzkich. Jesteś tą nową laską z drugiej C, nie? Nel, z psychiatryka.
Myślisz, że taki chłopak jak on będzie chciał być z takim freakiem jak ty?
On woli tępe dzidy, więc myślę, że jesteś w jego typie.
Serio?
Ktoś musi przejąć drugą B.
To najgorsza klasa w całej szkole.
Oni już dawno nas skreślili.
Dzień dobry. Jan Sienkiewicz. Podobno szukacie polonisty.
Z nieba ci spadł. On chyba jest pijany. On ma uczyć, a nie prowadzić tira. Przecież do drugiej B nikt ci na trzeźwo nie wejdzie.
Zniszczy gościa.
Soluwa, frajerze. Patrzcie, patrzcie, przyszedł nowy frajer, któremu się wydaje, że drugą B ogarnie. Chcesz być naszym szefem, daj spokój z nauką. Jak wejdziesz do tej sali, będziesz moją s***.
Finał tej historii jest każdemu znany. Dziś jesteś król ulicy, przez ziomków lubiany. Jutro będziesz wołał do mnie, panie kierowniku, by wykraść piątaka i pić przy śmietniku!
Po co się z nimi zadajesz? Jesteś na to zbyt inteligentny.
Tak, a co ty o mnie wiesz?
Masz ogromny talent.
W mojego ojca się bawisz? Na koniec roku zrobią nam testy kwalifikacyjne. Jak je wszyscy oblejemy, to wreszcie będą mogli nas wysłać do szkoły specjalnej.
Jesteście sfrustrowani i źli! I bardzo dobrze! Pytanie zasadnicze, co z tym zrobicie? Nie, nie tylko zdacie te testy, ale zdacie je najlepiej z całej szkoły.
Nie jesteś debilem! Nie jesteś debilem!
Jan Sienkiewicz, naprawdę ty.
Co ty tu robisz?
Ja tu mieszkam.
Zostaw ją!
Wynoś się stąd, bo wezmę policję.
Zwrócimy resztę hajsu i towaru i będzie git.
Stąpasz po bardzo cienkim lodzie. To nie jest chłopak dla ciebie.
Nie potrzebuję cię, kurwa! Naprawdę pan nie wie, czemu trafiliśmy do tej klasy?